Łatwiej będzie to pokazać na lampie zdemontowanej, dlatego pokażę to na lampie zdemontowanej, jak wymienić żarówkę taką H siedem tutaj w Corolli E dwanaście. Na początek trzeba tutaj odchylić te druciki sobie, żeby zdjąć tą pokrywkę. Następnie tutaj żółty jest na górze, czarny jest na dole. Zanim się wmontuje te druciki, trzeba żarówkę przymocować, czyli wcisnąć tutaj, to jest górna część, w górnej części drucika wcisnąć w dół i zahaczyć tutaj za, za taki haczyk. Jak jest zahaczone, to czarny kabelek idzie w dolną część żarówki, żółty kabelek idzie w górną część żarówki i tak już to powinno działać. Tak, tutaj jest postojówka, wciska się drucik i się ściąga to. I teraz dzięki temu można sobie to odwrócić, obrócić tutaj w dół, to idzie w dół po prostu i się wyciąga żarówkę kierunkowskazu. Z powrotem się montuje teraz w górę. Żeby teraz zmienić postojówkę, to trzeba wcisnąć takie dwa wystające te. Tutaj jest jeden taki plastik i tutaj jest drugi. Trzeba je równocześnie wcisnąć sobie palcami i wtedy wychodzi postojówka. Także jeszcze raz pokażę. Tu się wciska te dwa plastiki.